Hej widzowie, dzisiaj jest nowy update na Brookhaven, więc no ja dołączam oczywiście. No i sprawdzam go. No to lecimy. Jakieś modelki. Przyszykowałam się nawet do tego, ale lepiej powinnam się jeszcze troszkę przyszykować. No więc dobra. Albo w ogóle to może wam na serię po prostu tylko nagram. Jak się ubrać na to. Ale widzowie, musicie mieć matko. O Boże. Dobra, to VIPa. Myślałam, że to pisze po angielsku Wielkanoc, co nie. Ech. Jak już wiecie, że ktoś kopie, to mój królik kopie. No więc. Przestań. Dobra, to wchodzimy. Dobra. Mamy tak. Ja bym najpierw wzięła auta. Matko. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Tak. Najpierw limuzynę sobie weźmiemy. Ja mam taki pomysł. Limuzyna. Taka biała. A, ja robię kolor domu. Mua. Widzowie, sorry, ale zapomniałam, że to kolor domu. Normalnie niedawno chyba grałam w Brookhaven, no i zapomniałam. Jestem niewyspana dzisiaj jeszcze. <laughs> Boże. Nie popychaj mnie. Nie mogę się skupić, Bartek, przez ciebie.
Nie wiem, gdzie ja poszłam kompletnie. Już mi się mieszy w głowie nawet. O, i potem te auto. To będzie prywatne auto, a limuzyna nie. Limuzyna nie będzie prywatna, ale to będzie auto prywatne. Nie wiem, jak on tam wjechał, te dziwne. A. Tu jest. Dobra. Widzowie. Dobra. Więc matko, myślałam, że ja gdzieś wpadłam w dziurę. Myślałam, że ktoś napisał na czacie moje imię to ma, a nie na Liliana, tylko Lilia. Lilia. A to tyle nie ma maka. Jakaś ślepa jestem. Teraz limuzynę spełnimy. Przestań, przeszkadzasz mi. Ważne. Dobra. Aj, jeszcze wpadła. Dobra, niech będzie tak. No i tak. Najpierw musimy ozdobić ten dom. W propsach zobaczyć, co nowego. Tu na ten musi być nowego. Tu będzie takie nagrywanie wszystkiego. Można zmienić kolor? Oczywiście, że różowy. To są w ogóle modelki, nie żadna królowa. Królowa, ale top model mogę powiedzieć, tak? No nie no. Ja tu Ukrainy nie wpuszczam, bo ja nie znam nawet. A ty masz ukraiński nick. Bo ja nawet z tobą nie mogę się porozumieć.
Dobra. Dobra, mamy top model. I tu mamy, patrzcie widzowie, tu mamy zwykłe, mamy tu taki, taka trawka troszkę, nie wiem, co to jest, ale mogę powiedzieć, że troszkę ładny mi się oczywiście, nie wiem, jest to mi się podoba. Okej. Tu jest morze chyba. Widzowie. Morze. To jest chyba morze na lato. Fajnie, jak takie morze. Można się ubierać do tych ścianek. Tylko trzeba... O. To będzie z nutkami pewnie, bo to już tak... No. Przeczytałam. Troszkę podglądnęłam. No. To nutki? To nie nutki, to kropki. Ja chcę nutki. Matko, jak słyszycie walenie, to mój królik oczywiście, Bartek. Bo kto inny w domu tak szaleje. Chodź tu. Dobra. To teraz musimy... Oka. Tu mamy szatnię. Szatnia. No sorry, że tak się powtarzam i w ogóle, bo <laughs> mam blokadę na ręku. <laughs> Też królik. Tu mamy salon. Wow, piękny. Ej, pięknie wygląda ten salon. To jest najfajniejszy dom.
Mój. Ja, o, jeszcze musi być ten. I tam będzie kolejna przebieralnia. Tak. Zgadłam. Tu mamy siłownię, już widzę z daleka. Fajna siłownia, to taki bar. Tak myślałam, że joga, że się chodzi i ćwiczy. Przestaniesz? No. On jest jeszcze malutki taki. I nie rozumie tego. O, sauna! Skrytki, widzowie. Skrytki. Dobra. Nie wiem, czy... Ja chcę tę piosenkę. Dobra. Będzie chociaż muzyka. No. Taka. No więc okej. Dobra, gdzie tu jeszcze mamy coś? Kim? Jeszcze jest. Jeszcze góra, zapomniałam kompletnie o górze. Ej, taki sklep. Tylko nie można, najgorsze to jest ten ubrań tu założyć. Boże. I w ogóle tu można światło sobie zaświecić. Dobra. I teraz propsy sprawdzamy, ale to już na podwórku. Moja limuzyna tu stoi, auto też. Dobra. No i tu już zobaczyłam. Ej, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, czy to było, czy nie. Bo ja nie wiem. Ja tu nie sprawdzam za bardzo. A i dzisiaj może być spotkanie, ale nie jestem jeszcze pewna. Może shortca wrzucę, jak będzie spotkanie. I o której tam to spotkanie.
Może, a nie tak naprawdę. O, będę miała kotka albo psa. Nie ma królika, to nie ma. Ale też rybki. I będę miała pieska na dworzu. On tu będzie. Dobra. Jeszcze jeden tu. I tu. No i to tyle. Tu aut żadnych nie ma nowych. Więc no. Propsy no są kilka. Ale nie wiem, widzowie, czy tu są ubrania jakieś nowe. Lepiej sprawdzić. No. Nie ma. Się od razu wyświetlało. No nie ma. Więc to chyba koniec odcinka. To pa!